Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Jak wszyscy doskonale zauważyliśmy i wszyscy doskonale wiemy, sezon grillowy tuż, tuż. Więc pierwsza z propozycji, która będzie w tym odcinku, bo chciałem zaznaczyć, że to będzie taka seria tych odcinków z możliwością zrobienia sobie różnych mięs na grillu z gotowymi mieszankami, dokładnie tak. I jak pewnie zauważyliście, jest do żeberek, czyli jak sama nazwa mówi, będzie dzisiaj boczek, żeberka. I co musimy zrobić, bo ja to zrobię oczywiście wszystko inaczej, jak zwykle. Czyli żeberka będą zamarynowane w tej przyprawie, ale oprócz tego dołożę do tego papier wędzarniczy. Tu mam taką porządną rolę papieru. On ma tak sześćdziesiąt, a tak ma pięćdziesiąt. Ten papier też możecie kupić w Wieluksie, ale pamiętajcie, z kodem rabatowym pięćdziesiąt procent, dziesięć procent taniej, bo już mnie mylisz. To by było, co?
Pięć, no.
I te żeberka po zamarynowaniu, w tej przyprawie właśnie, owinę w ten papier wędzarniczy, czyli jak sama nazwa mówi, wędzarniczy, czyli na pewno przepuszcza dym, tak, przepuszcza dym, tak jak folia celulozowa, która też przepuszcza dym. I w tym papierze będę podpiekał w wędzarni w temperaturze osiemdziesiąt pięć, może dziewięćdziesiąt stopni, z dodatkiem dymu, z generatora dymu, do osiągnięcia wewnątrz odpowiedniej temperatury. Myślę, że w tym przypadku będzie to siedemdziesiąt stopni. Więc tak Wam to streściłem, ale po kolei trzeba teraz zacząć. Żeberka. jeden przecinek siedem kilograma porządnych żeberek kupionych u Żbika. Łukasza Żbikowskiego, Z P M Żbikowscy, kochani, polecam. Spójrzcie, to są normalnie, to jest boczek, nie żeberka. I musimy najpierw pozbyć się tutaj tej błony, która jest do tego momentu, bo tu dosłownie mamy boczuś. Więc zrywamy tą błonę. Bez tej błony będzie dużo idealne, delikatne. Zrywamy tą błonę. Ona schodzi dobrze, jak ją podwadzimy sobie łyżeczką, którą właśnie widzieliście. Tylko to musi być taka łyżeczka, taka specjalna. Idealna, delikatna. Pokaż, musisz pokazać, jak ja tą błonę tutaj zrywam.
Ja nic nie muszę, ja ewentualnie mogę.
Ewentualnie możesz. No, no to to możesz. Więc to pójdzie dla piesiów. Tu jest wszystko pięknie. E, dwa kawałki czy trzy? Dwa. Tu.
Chciałam powiedzieć trzy.
Dwa. Widzicie, kto rządzi?
Wow.
Ja. Jeden, dwa.
Chociaż raz postawiłeś na swoim.
O, kawałek kostki. Łukasz, jak wy to pocięliście, że taka kostka mi tu wystrzeliła? Tak. Dobrze. jeden siedem, powtórzę po raz kolejny. Przyprawa. Przyprawa naprawdę sprawdzona wielokrotnie przez wiele osób, między innymi przeze mnie też. I jest naprawdę dobra. Nie wierzy ta, sprawdź ta. Tu jest gramatura, jeśli chodzi o na kilogram, od trzydziestu do trzydziestu pięciu. Nie ma nic, co by mogło Was niepokoić. Jest sól, czosnek, papryka słodka, seler, bazylia. Czyli ten seler to jest takie coś, co musi być napisane, ale tego nie ma. Czyli majeranek, kolendra, tymianek, oregano, pietruszka, liść, pietruszka, liść, rozmaryn, cząber, pieprz czarny. Zobaczcie, ile wymieniłem przypraw. przypraw. I to jest właśnie kolejna zaleta gotowych mieszanek, bo kupujecie jedno, a jakbyście mieli teraz kupić to wszystko, co wymieniłem i sobie umieszczyć taką przyprawę, o Jezu, pięknie pachnie, to yy, przerąbane. jeden przecinek siedem kilograma, to ile ja potrzebuję tej przyprawy? Powiedzmy, że dam trzydzieści gramów na kilogram. trzydzieści gramów na kilogram, to bym musiał z pięćdziesiąt gramów mieć, więcej, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt damy, tak. Na ten, bo te żeberka, które tu są, ale żeberka naprawdę rewelacyjne. Już wielokrotnie były u Łukasza właśnie żeberka zakupowane, zakupowane, kupowane. I pamiętasz, kiedyś jak kupowałem to trzy, trzy boczki, nawet były wykrojone z tego, tu, z tego kawałka. Musisz jeździć tym telefonem. Tu, w tym miejscu jakbyśmy za ostatnim, za ostatnim żebrem byśmy odcięli.
Idź, bo ci zaraz pojeżdżam, będziesz chciał.
Gdzieś się grozi mi. Mam świadków. Dobrze. Wyłączamy wagę. Tu mam takie specjalne naczynko. O, pod wymiar tych żebereczek. Teraz oczywiście jak sobie je zamarynujemy, to pomymlamy tam trochę tymi żeberkami, żeby je obtoczyć tą przyprawą. I musi nam to odstać z każdej strony. Jedno, drugie. Więc słuchajcie, jak nie wierzycie, to sprawdźcie sami, co robi taka metoda, czyli marynowanie w tej przyprawie, okrycie tego papierem wędzarniczym i podpiekanie w wędzarni z dodatkiem dymu. Bo jeśli chodzi o samo podpiekanie, to teoretycznie można by to zrobić w piekarniku, ale tu chodzi o to, żeby musnąć je tym właśnie dymem. O, powiedzmy, że otoczone, tak? Jak uważasz, moja operatorko mojego nieziemskiego telefonu?
Możliwe.
Tak to wygląda. Odstawiamy to do lodówy na kilka ładnych godzin.
I po tym czasie papier i lecimy dalej. Dobra, myślę, że takie kawałeczki. Ale pięknie to robię, co? I drugi taki sam.
No, jak zawsze.
Żeby to było dość dobrze owinięte, bo to jest ważne. Czekaj, tutaj. I drugi kawałeczek papieru. Oczywiście taki papier to na trochę starszy, bo pięćdziesiąt metrów, to ja tam zużyłem metr. Powiedzmy, że metr. I co dalej? Nie ma lewa, prawa strona, po prostu, po prostu. Tutaj mam tą deskę pod spodem. Słuchajcie, w moim przypadku marynowało się to plus minus trzy godziny, tak plus minus. Ale będzie całą noc, nic nie będzie yy, szkodziło temu. Będzie krócej też, nic nie będzie temu szkodziło. Ja to odsunę. I teraz co robimy? Tylko będziemy to zawijać tak, żeby to było kośćmi do dołu. No właśnie. Wiesz co? Ja od razu sobie przygotuję. O Boże, ubrudzę to wszystko. Poczekaj. Czy ta mazara tak nie? Trochę.
No, trochę tak.
Myślałem, że powiesz, że nie.
No nie mogę cię okłamywać.
Jak? Wiesz co? Nawet tego nie skomentuję.
Blondyn, blondyn.
Tak. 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 I tu w tym przypadku też tak zrobimy. Oczywiście później, później w tym grubszym kawałku, czyli w tym akurat, który tu zawijam, będziemy musieli wbić sondę. Tu gdzieś sobie w ten najgrubszy kawałek, w najgrubsze miejsce, ale dopiero za jakiś czas. Wędzarnia już jest uruchomiona. Uruchomiona, uruchomiona. Pięknie powiedziałaś. Czekaj, bo ta przyprawa troszkę się... O, właśnie. Za dużo troszkę tej przyprawy. Co za dużo, to niezdrowo, jak to się mówi, nie? I co ja mam teraz z tym zrobić?
No połóż na to i nic się nie stanie.
A, posprzątasz, dobra.
Bo
Identycznie jak w pierwszym przypadku, czyli pod spód. Tutaj to samo. Tutaj tak. Oczywiście wędzimy to na ruszcie, na leżąco, to też żeby było jasne. Więc mamy tak i tak. Tak jak Wam zaznaczyłem, wędzarnia rozgrzana do dziewięćdziesięciu stopni. Za momencik przenoszę do wędzarni, bo też musimy wygrzać ją do tej temperatury. No i będziemy podpiekać z dodatkiem tego, z dodatkiem tego dymu, tak jak Wam powiedziałem, do uzyskania wewnątrz siedemdziesiąt stopni, co również Wam powiedziałem. Oczywiście zrobi to wędzarnia H M G Smoker, najlepsze wędzarnie na świecie. Kochani, w opisie pod filmem link do H M G Smoker, więc tam możecie zamówić.
Temperatura ustawiona, przed chwilą przełożyłem te żebra, więc nieco spadła, ale generalnie dziewięćdziesiąt stopni jest tu na zielono, jakby ktoś coś. I teraz tak, nawiew, bo miałem włączony nawiew, zostawiamy, yy, znaczy wyłączamy. Zostawiamy, aha, a ja nawiew miałem włączony, a klapka zamknięta, pięknie zrobiłem. Ale jaja. No dobra, nic się nie stało. Ułożony na ruszcie. Z wędzarniami można sobie też taki ruszt domówić. jeden, dwa, trzy, cztery, ile kto chce. Oczywiście za momencik uruchamiamy dym. Dym będzie bukowo-olchowy. Takie zrębki najbardziej klasyczne, najbardziej uniwersalne. I wędzimy, podpiekamy do temperatury siedemdziesiąt. Kurczę, trzeci raz już powtórzyłem, będzie to źle wyglądało w filmie, ale lepiej za dużo niż za mało, jak to się mówi, prawda? Dokładnie. A na sondę to jeszcze chwilę trzeba poczekać. Jeszcze jedna ważna kwestia, mianowicie ten papier jest odporny na wysokie temperatury. Tu akurat dostaje dymem od dołu, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno moja opinia będzie rzetelna odnośnie wędzenia żeberek w przyprawie do żeberek. Tyle już mamy wewnątrz. siedemdziesiąt stopni ustawione, czterdzieści pięć jest. Ja na chwilę termometr do góry przerzucę, żeby Wam pokazać, jak i gdzie wbiłem sondę. Czekajcie, czekajcie, niech ta chmura odleci, bo będzie wędzony Marcin. A ten dym jest tak ostry. Fu, to najgrubsze miejsce. O jest. Masakra. Dobra, zamykamy i cierpliwie czekamy. Oczywiście to nie jest na żadne Bluetooth, więc trzeba będzie monitorować, żeby te... Tutaj u góry sobie podłożyłem taką tackę, pewnie o, widać, bo u góry mogą nam takie się robić krople z tego osadu, który zacznie się topić, bo temperatura jest dziewięćdziesiąt stopni, więc żeby, ale myślę, że nic nie widać. O Boże, no ale lepiej na zimne dmuchać. W przenośni oczywiście. Zamykamy i pieczemy i wędzimy. Jeszcze jeden stopień, ale trochę to trwało, nie będę ukrywał. Muszę Wam coś pokazać. Ta tacka, którą tu u góry położyłem, co Wam o tym powiedziałem, nie wiem, czy da się ją wziąć w ogóle w dłonie. O jest, patrzcie, widzicie te kropelki? To są te kropelki tam wkoło komina, widzicie może? I one nam skapują, dlatego że jest wysoka temperatura. I to jest Między innymi przez to, że nie, jak nie czyściłem wędzarni, to tak się właśnie dzieje. Kolejna rzecz, którą chciałem jeszcze powiedzieć, to o tym papierze wędzarniczym. Oczywiście papier wędzarniczy przepuszcza dym, przepuszcza powietrze, jak również zatrzymuje wszystkie zanieczyszczenia. Spójrzcie, takie widać przebarwienia i patrzcie, to wszystko w środku. Zresztą zaraz jeszcze jeden stopień i będę to otwierał. Jest na pewno bardzo so-, soczyste i pyszne. I na pewno czuć, czuć to wędzonką. Więc, kochani moi, czekamy ten jeden stopień i wyciągamy. Jest, jest, wreszcie. Ten jeden sobie zejmę, a ten drugi otworzę. Boże, Boże, otworzę. Wcale nie czuję, że rymuję. Uwaga, wszystko się teraz wyjaśni. Patrzcie. Uwaga, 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 bo otwiera żebro łamaga, tak? Patrzcie, na kościach zawsze jest takie coś jak yy, tu taki czarny ślad, nie wiem od czego to, od krwi, czy, czy takie osocze wylatuje z, z żeberek, z kości po prostu.
No na pewno.
Nie wiem, się nie poparzył, Boże, nie wiem, jak się za to zabrać. E, między kośćmi, dobrze to nazwałem? Kośćmi czy kościami?
Tak, kośćmi.
Patrzcie. O, trafiłem chyba w kość. Poczekaj.
Chyba tak.
Tak, nie? Zobaczcie, już to widać. Czekaj. Gdzie tam jest ta kość? A, dobra, za daleko, w drugą stronę. Czekaj, jeszcze jedną ukroję. Czekaj. Tu. Patrzcie. Czekaj, ja to zrobię jeszcze inaczej. Pokaż to. Widzicie tą soczystość? Dobra. Boże, Boże. Próbujemy. Ty to naprawdę rzuć wędzonką. Ej, ten papier przepuścił dym. Widzicie, jakie miękkie? Ja cię nie mogę. Grill i wędzarnia w jednym. Przepyszne. Mięciutkie bardzo, nie?
Mhm.
Ale przyprawa kozak, ej, bez kitu. Wiecie co? Ja wiem, wielu sobie teraz pomyśli, reklamuje to, co ma gadać, nie? Spróbujcie. Tylko koniecznie w papierze. I uwędźcie to. To nie jest to samo, co folia, co mm, folia celulozowa. Papier wędzarniczy, kosmos, normalnie.
Masakra.
Mm.
Trochę to trwało, ale przepyszne. Wiktor, to żeberko? Wiktor się nieopodal kręci.
Znaczy, kto tu się nie kręcił, trzeba od tego zacząć.
O tutaj, tu chodź. Mhm, o.
Kajtuś też by chciał żeberko?
Mhm. Kajtuś by chciał żeberko. Pyszne, nie?
Bogdan by chciał.
Mega.
Tak cię trochę z góry nagrywam, wiesz o tym, nie?
To są.
Nic.
Patrzysz na mnie z góry?
Tak.
Jezu. Słuchajcie, kochani, polecam Wam takie żeberka. Nie wiem, jak je nazwać, ale z tą przyprawą do żeberek koniecznie. Ona jest tak w punkt. Jeśli kłamie, to zrób, jeśli ktoś będzie robił, piszcie w komentarzach, bo na grupie też to będzie, będzie to na YouTubie, czy faktycznie jest dobre, czy dobre nie jest. Ten papier
Kajtuś.
pachnie wędzonym.
Co tam?
Rewelacja. A więc polecam.
Hmm.
Mm.
Co, takie żebereczko na raz.
A jeśli...
Przed kolacją.
No, a zaraz, a jeśli film się podoba, tak właśnie, przed kolacją.
Dobra?
Mówiłem. Łapa w górę i komentarz, co sądzicie
Pomachaj nam. Jesteś w kadrze.
o żeberkach. Oczywiście jeśli chodzi o tą przyprawę, bo naprawdę jest tyle tych różnych przypraw, jest to ktoś to za nas zrobił, ktoś to połączył, dla nas, dla was specjalnie, żebyście wy tego nie musieli zrobić. Link macie w opisie do przyprawy do żeberek, jak również do tego papieru, który pachnie jak upędził się papier.
Widziałeś to.
Mhm. Subskrypcja, dzwoneczek. O tym chyba nie muszę przypominać. To? Hmm. Oczywiście H M G Smoker. To właśnie w tej wędzarni się to wszystko działo. Polecam H M G Smoker, link również w opisie. Maciej Piątkowski. Najlepsze wędzarnie na świecie. Nasze social media, grupa na Facebooku, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.